Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie już w drugą niedzielę Adwentu. Rozpoczynamy drugi tydzień naszego przygotowania do przyjścia Chrystusa, do Bożego Narodzenia, ale też mamy już drugi tydzień, w którym trwamy w rekolekcjach i patrzymy na to, jak Jezus, człowiek, jest do nas podobny i jak my możemy być podobni do Jezusa. Dzisiejszym fragmentem do rozważenia jest Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 3, wersety od 1 do 6. Jest to fragment, który pokazuje nam Jana Chrzciciela, tego, który w życiu miał misję. Dobrze pamiętamy jego zwiastowanie, jego narodzenie, to jak Maryja poszła do Elżbiety, jak poruszyło się dzieciątko w łonie z radości. Jan Chrzciciel, który przebywał na pustyni, usłyszał głos Boga. Tak mocno go usłyszał, że później sam utożsamiał się z tym głosem. On mówił: jam głos wołającego na pustyni. Życie Jana Chrzciciela to życie misjonarza. Misjonarza w tym sensie, że miał misję do spełnienia. Jego życie od początku miało sens. Wiedział, po co jest, jakie ma za zadanie w życiu. To zadanie odkrywał na pustyni. Przebywał na niej, żeby usłyszeć głos Boga. Życie, które ma sens. Również życie Jezusa było życiem misji. Jezus przyszedł na ziemię, żeby dać nam zbawienie. Wiedział bardzo dobrze, czego od Niego oczekuje Ojciec, co ma do wypełnienia, do spełnienia. Również w tym możemy być podobni do Jezusa. Jeśli odkryjemy, jaką misję ma nasze życie, w czym najbardziej będziemy spełnieni. Często, aby odkryć swoje powołanie, aby usłyszeć to wołanie, potrzeba tej pustyni, o której dzisiaj słyszymy. Może jest to czas duchowego oczyszczenia, może niejednokrotnie połączonego z cierpieniem fizycznym bądź psychicznym. Ale również czas pustyni to czas świadomego odejścia na bok, od spraw, od zadań, od wiru tego świata. Może moment zatrzymania się, żeby usłyszeć: Boże, czego Ty dzisiaj ode mnie chcesz?
Pewnie nie jeden z nas ma w życiu brak sensu, brak misji, brak spełnienia. Czuje, że to jego życie jest po prostu z dnia na dzień. Jest to głębokie pragnienie w nas. Usłyszeć, co Bóg chce ode mnie, jak mogę dzisiaj zrealizować swoją misję i czym ona jest. Niewątpliwie jako chrześcijanie każdy z nas ma tę misję – głosić Jezusa, tak jak to czytamy w dzisiejszej Ewangelii, by każde stworzenie mogło ujrzeć zbawienie Boże. Jezu, który wiedziałeś, co jest Twoją misją. Wiedziałeś, czego chce od Ciebie Bóg. Naucz mnie słuchać Boga. Naucz tak spoglądać na swoje życie, by było pełne Jego miłości, zachwytu nad Bogiem i by każdy z nas odczytał w sobie gotowość do realizacji Bożego powołania.